Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie wiadomość od Waszego anioła stróża. Do wyboru macie jedną z trzech kart, dzisiaj bez kryształów, ale mam nadzieję, że sobie tutaj poradzicie z wyborem, że Wasza intuicja Was tutaj pokieruje. Pamiętajcie, że jeżeli macie problem z wyborem grupy, weźcie trzy głębokie wdechy, zamknijcie oczy, otwórzcie i tam, gdzie Wasz wzrok jakby pokieruje się jako pierwszy, to jest Wasza grupa, więc nie bójcie się tego, że wybierzecie złą grupę, bo jakąkolwiek byście nie wybrali, to znaczy, że tak miało być i to jest wiadomość dla Was. E, ok, słuchajcie, i patrzymy sobie, co dla osób, które wybrały grupę numer jeden, grupę numer dwa, grupę numer trzy, tego nie powiedziałam, ale już patrzymy sobie, co dla osób z grupą numer jeden. Jakie jest Wasze przesłanie? Okej, bardzo słuchajcie, tematycznie macie anioła stróża, więc już tutaj sobie sprawdzamy, co chce być Wam przekazane. Twoi aniołowie chcą teraz, byś wiedział, jak bardzo Ciebie kochają. Miłość aniołów stróży jest bezwarunkowa i otacza Cię całkowicie. Nie jesteś sam. Wyciągnąłeś tę kartę jako list miłości od swoich aniołów stróży, którzy chcą, byś wiedział, że jesteśmy tu, nigdy Ciebie nie opuściliśmy i nigdy nie opuścimy. Twoi anielscy opiekunowie mówią, że jak najbardziej zasługujesz na ich pomoc i uwagę. Nie ma takich myśli, słów lub Twoich uczynków, które mogłyby wykluczyć Ciebie z niebieskiej pomocy. Oni nigdy nie osądzają ani nie opuszczają z powodu błędów, które popełniłeś. Aniołowie są tutaj, aby Cię wspierać, byś duchowo wzrastał i pomagał innych. Innym. Czyli to jest, słuchajcie, takie przesłanie, gdzie tak naprawdę Wasz anioł stróż Was tuli, bardzo mocno Was przytula, wysyła Wam dużo miłości, dużo wsparcia. Pamiętajcie, że jeżeli macie w domu jakąkolwiek figurkę aniołka, czy to z kryształu, w sensie z jakiegoś tam, wiecie, kamienia naturalnego, czy macie jakąś taką figurkę, wiecie, czasami w tych sklepach nie wszystko po pięć złotych, są naprawdę przepiękne figurki aniołków, czy macie jakiś obrazek anioła, czy też coś z biżuterią z aniołkiem, to jest fajny moment na to, żeby to wyciągnąć. Być może o tym zapomnieliście, być może coś Wam się tam już zakurzyło, natomiast to jest takie też dla Was wskazówka, że tak powiem, i wiadomość, że możecie to wyciągnąć, oczyścić sobie i nosić przez najbliższe dni i to pomoże Wam tutaj poczuć się jeszcze bardziej komfortowo, jeszcze bardziej kochanymi. Tutaj pamiętajcie też, że jeżeli z czymś trudniejszym teraz się zmagacie, Wasz anioł stróż mówi, że tutaj zawsze możecie na niego liczyć.
W jakiejkolwiek sprawie e, możecie się pomodlić, możecie sobie sprawdzić w internecie, jakie są jeszcze tutaj e, modlitwy, na przykład do Anioła Stróża, oprócz tej naszej takiej standardowej, podstawowej modlitwy. I też dla niektórych z Was, jeżeli czujecie jakiś żal, czujecie ciężkość, bo być może popełniliście jakiś błąd, przechodzicie przez trudniejszy okres, zarzucacie coś sobie, tutaj Wasz anioł stróż mówi, że niezależnie co uczyniliście, niezależnie jakie błędy popełniliście, nigdy nie jesteście sami. Zawsze macie swojego anioła stróża, który, który może Wam wskazać właściwy kierunek, właściwą drogę, pomoże ukoić Wasz ból, przytuli Was i tutaj też doda takiej otuchy. Więc nie zarzucajcie sobie, nie gnębcie samych siebie. To jest czas, żeby otoczyć się większą miłością, żeby też tutaj pozwolić waszemu aniołowi stróżowi być po plos-, po prostu blisko was. Więc w takich trudniejszych etapach, w trudniejszych momentach pamiętajcie, że nie jesteście sami. Zresztą tak jak na tej karcie, zobaczcie, wasz anioł stróż zawsze przy was stoi i on nie chce, żebyście sobie coś zarzucali, żebyście patrzyli wstecz, żebyście osądzali samych siebie. Jesteśmy ludźmi, każdy z nas popełnia jakieś błędy, każdy z nas może postąpić czasami źle i to nawet nieświadomie, nieumyślnie. Więc słuchajcie, wybaczcie sobie, to jest czas teraz, gdy wasz anioł stróż was tuli i tak jak mówię, możecie wyciągnąć coś z waszym aniołem stróżem, czy ogólnie z figurką aniołka i to jeszcze bardziej wam doda takiej otuchy. I też tutaj um, wyostrzyjcie się na wskazówki, na znaki, jakie wasz anioł stróż będzie wam dawać przez najbliższe dni. Więc ja wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. I grupa numer dwa. Wy macie błogosławieństwa i kocham, słuchajcie, tą kartę, dlatego że jest przepiękna zimowa na niej sceneria. I jak każdy z nas wie, zima to jest, mm, to jest ta część roku, gdzie jest mróz, gdzie jest, gdzie ciemność tak naprawdę tutaj zwyciężyła. I jedynym takim zielonym symbolem zimą to jest tak naprawdę choinka, którą często mamy właśnie w domu i dlatego właśnie choinki często, e, znaczy choinka dlatego jest naszym symbolem e, zimą, że życie zwycięży, że życie e, tutaj wciąż będzie, więc to jest tak, wiecie, e, kiedyś tak uznawano, tak też piszą, że właśnie to zielone drzewko ma nam przypominać o, o życiu, które do nas wróci, że sobie poradzimy w trudniejszych czasach, że przetrwamy ten bardzo ciężki okres, tym bardziej, że kiedyś zimą bardzo dużo ludzi umierało, czy to właśnie z głodu, i nie mówię tu o jakichś czasach niedalekich, ale bardzo, bardzo odległych.
gdzie tak naprawdę nasi przodkowie, wiecie, często tą zimę mogli nie przetrwać i to był najtrudniejszy czas w ich życiu. A tutaj nasz po prostu anioł te kwiaty tutaj zrzuca i rozsyła i to są błogosławieństwa. I z tymi błogosławieństwami przede wszystkim czuję i słyszę, że to są takie cuda, takie przypomnienie, że hej, nie martw się, idziesz w dobrym kierunku, co by się nie działo, uwierz, że będzie lepiej. To jest takie dodanie otuchy i w tym czasie możecie doświadczać przeróżnych cudów, przeróżnych takich nie, niewyjaśnionych sytuacji na Waszą korzyść, tak? Tak jak tutaj te przepiękne, kolorowe kwiaty, no, których raczej w środku ostrej zimy niestety nie spotkamy. I zobaczymy sobie, jaki jest tutaj opis naszej karty. Jeżeli chodzi o błogosławieństwa, Bóg i aniołowie pomagają Tobie właśnie teraz. Nadal proś ich o pomoc i zaakceptuj ją, gdy nadejdzie, a zawsze nadchodzi. Więc co by się nie działo, nie traćcie wiary w tym, co jest dla Was najważniejsze. Proście o pomoc, otwórzcie się na przyjmowanie tej pomocy. Natomiast jeżeli jesteście na etapie, że wszystko jest spokojnie, wszystko pięknie się układa, to tak czy siak jest przepiękny znak, że niedługo wydarzy się coś nieoczekiwanego, co poprawi Wam humor, co wywoła uśmiech na Waszej twarzy. Aniołowie chcą, byś wiedział, że otacza Cię teraz specjalne błogosławieństwo. Być może doświadczyłeś ostatnio jakiegoś wyzwania lub może prosiłeś o specjalną pomoc. Z jakiegoś powodu aniołowie otaczają Ciebie teraz boską miłością bardziej niż kiedykolwiek. Nawet inni aniołowie są z Tobą, dodając dodatkową ochronę miłości i światła. Czasem możesz się czuć, jakby Bóg i aniołowie Cię opuścili. Ta karta przypomina, że oni nie odeszli i po prostu nie mogą Ciebie opuścić. To jest tylko nasz lęk, który powoduje, że jesteśmy ślepi i głusi na obecność aniołów. Teraz Twoi aniołowie mogą zabrać Twoje lęki, jeśli ich o to poprosisz i pozwolisz im na to. Jesteś naprawdę pobłogosławiony i bardzo, bardzo kochany przez Boga i anioły. I tutaj, tak jak zawsze mówię, zawsze przekazuję Wam wszystko, co poczuję, co usłyszę w danej grupie, więc tak jak mówię, jeżeli nie przechodzicie teraz przez trudniejszy, wymagający okres, to dla tych osób, które po prostu chciały usłyszeć, co Wasz anioł stróż tutaj Wam przekazuje, to właśnie te błogosławieństwa, że niedługo wydarzy się coś pięknego, coś niespodziewanego, więc otwórzcie się na przyjmowanie, otwórzcie swoje serce, przychodzi do Was przepiękny, cudowny czas, a dla osób, które przechodzą teraz przez trudniejszy okres, nie ma, słuchajcie, rzeczy niemożliwych i ten cięższy okres, ten trudniejszy Wasz okres niedługo się zakończy. I tu macie przepiękne, jakby przepiękną zapowiedź, że naprawdę cuda się zdarzają i Wasz anioł stróż bardzo mocno wspiera Was w Waszej sprawie, bardzo mocno tutaj jest przy Was, więc otwórzcie się na tą pomoc, otwórzcie się na przyjmowanie. Więc tak to mi się dla Was pokazuje i przechodzimy do grupy numer trzy.
I grupa numer trzy ma cuda. Więc dzisiaj mamy przepiękne same przesłania od Anioła Stróża. E, przybliżę Wam tą kartę, żebyście mogli ją dokładnie zobaczyć. I w tych cudach też zobaczcie, że mamy ciemność dookoła, e, a ten anioł tutaj, wiecie, z małym promykiem, promykiem światła nam tutaj na tą dłoń spada. Więc wiecie, ciemność to jest często taki moment w naszym życiu, gdzie nie wiemy, gdzie iść na przykład dalej, jaką decyzję podjąć, e, jaką drogą podążać. I w najmniej oczekiwanym momencie mogą wydarzyć się właśnie te cuda, czyli to światełko na końcu ciemnego tunelu, który pomoże Wam nakreślić i rozjaśnić drogę, którą warto pójść. Więc tutaj już sobie przeczytamy nasz opis. Co z tymi cudami naszymi? Cuda pojawiają się wszędzie dookoła. Zacznij je dostrzegać, a doświadczysz więcej cudów. Ta karta jest anielskim sposobem na powiedzenie Tobie, żebyś spodziewał się cudu. Być może potrzebujesz go właśnie teraz, bo nie widzisz żadnego innego rozwiązania. Bądź otwarty, aby przyjąć pomoc Boga w rozwiązywaniu sprawy w sposób, który Cię zaskoczy. Otworzysz drzwi cudom, gdy postanowisz oddać swój lęk w ręce Boga lub aniołów. Wizualizuj troskliwych aniołów zabierających Twoją sprawę i czuj się wspomagany przez Bożą mądrość i kreatywność. Oddając się w ręce Stwórcy, masz pewność, że teraz otacza Cię Jego błogosławieństwo. Bądź otwarty na nadchodzące cuda. I Wasze przesłanie to jest właśnie być może taki moment, wiecie, takiej ciemności, że dzieje się dużo pięknych rzeczy dookoła Was, ale jest Wam ciężej je dostrzec. Ciężej jest na przykład Wam tutaj dostrzec teraz te radości, bo macie jakiś problem, jakąś trudność, która Wam blokuje cieszenie się z tego. I tutaj też Wasz anioł stróż przypomina, że nigdy nie jest zły czas na to, żeby docenić to, co się ma. I często jest tak, że doceniamy coś dopiero jak to stracimy. I absolutnie to nie jest, słuchajcie, przesłanie, że coś stracicie po to, żeby coś tutaj um, docenić. Tylko to jest, słuchajcie, przesłanie, żebyście teraz, nawet jeżeli jesteście w ciężkim momencie waszego życia, dostrzegli coś, co wam wychodzi, dostrzegli coś, co idzie wam dobrze. Czyli nawet po ciężkim dniu, gdy wróciliście do domu, jesteście przemęczeni, przeciążeni i zarzucacie sobie, że mogliście zrobić pracę waszą lepiej, że jutro jest znowu dzień pracy, a że tu takie problemy, a tu takie problemy, postarajcie się chociaż na chwilę wyciszyć, na chwilę tutaj zatrzymać, wziąć kilka głębokich wdechów i przypomnieć sobie, ile w ciągu tego dnia udało Wam się zrobić. Nawet jeżeli to były proste rzeczy, jak wysłanie listu, który musieliście zrobić, jak opłacenie faktury, która którą musieliście opłacić i wielką wdzięcznością może być to, że mieliście za co zapłacić, opłacić tą fakturę, a normalnie na przykład na to tak nie patrzycie. Albo że mogliście pojechać do pracy w ciepłym samochodzie, a inni gdzieś tam, wiecie, idąc na przystanek mogli marznąć. Albo jeżeli wyszliście na przystanek i byliście ciepło ubrani, możecie docenić to, że było Was stać na ciepłe ubrania, że możecie je mieć w swoim posiadaniu i nie musicie marznąć, że możecie mieć rękawiczki, czapkę. Więc spójrzcie wstecz na ten dzień, ile udało Wam się zrobić i za co możecie być wdzięczni. Nawet takie proste, najmniejsze sprawy, ale uwierzcie, że gdy otwieramy się na to, za co możemy być wdzięczni, doceniamy coś, momentalnie otwierają się, otwierają się drzwi przyciągania jeszcze lepszych rzeczy. Dlatego, że zmieniamy swoją energię z takiego patrzenia na negatywne rzeczy, z takiego dołowania siebie jeszcze bardziej i zwiększamy naszą energię, zmieniamy naszą częstotliwość, właśnie będąc wdzięcznym za coś. I nie dość, że to docenicie, to jeszcze przyciągnie to o wiele więcej pięknych sytuacji i rzeczy do waszego życia. I w najmniej spodziewanym momencie e, zobaczycie, jak wasze życie zaczyna się zmieniać. Jak aniołowie mogli z łatwością wtedy zainterweniować w waszej sprawie i problemy bardzo szybko zaczną się rozwiązywać w błyskawicznym tempie. Więc was czekają tutaj cuda i wasz anioł stróż mówi, że nawet jeżeli teraz nie widzicie jakiegoś rozwiązania, niedługo się wszystko rozjaśni i będziecie wiedzieć, w jakim kierunku warto iść. Otwórzcie się też na cuda dla osób, które są w dobrych sytuacjach, które się cieszą z życia. Ta energia cudów mówi jakby um, też teraz skupcie się na swoich planach, celach, marzeniach, bo wasz anioł stróż chce was wesprzeć w spełnianiu waszych marzeń. Więc jeżeli wszystko jest dobrze, wszystko jest ułożone, to jest najwyższy czas, żeby sięgnąć gwiazd, żeby sięgnąć po swoje marzenia, żeby na nich się skupić. Ostatnio też był nagrywany film, co można zrobić, żeby zbliżyć się do swoich marzeń, więc dla niektórych z Was to może też być jakaś wskazówka. Natomiast Wasz anioł stróż mówi, idźcie w kierunku swoich marzeń, nie ma rzeczy niemożliwych, z pomocą Waszych aniołów wszystko Wam się uda, więc więcej wiary w siebie, więcej tutaj też wiary w przewodnictwo, które macie. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, przytulam Was mocno i pa pa.